Dzień dobry Państwu, witam Państwa w mobilnym punkcie porad prawnych portalu poznajfakty.pl. Dzisiaj odpowiemy na pytanie zarówno pani Mileny, która przysłała do nas zapytanie w internecie, oraz pana Krzysztofa, który z podobnym zagadnieniem odwiedził nasz punkt. Konkretnie, czy zrzeczenie się majątku po zmarłym ojcu, czy też innym członku rodziny pozwala na staranie się o środki z subkonta OFE w momencie, kiedy taka osoba umrze. Co do zasady, jeżeli doszło do zrzeczenia się dziedziczenia po najbliższym za jego życia, to osoby dokonujące zrzeczenia, oczywiście w formie umowy z tą osobą bliską, są traktowane prawnie tak, jakby same nie dożyły spadkobrania. Więc wszystkie, zarówno długi spadkowe, jak i przysporzenia, w tym środki dziedziczone z subkonta czy innych funduszy emerytalnych, wchodzące w skład tak zwanej masy spadkowej, nie są nam należne, ponieważ jesteśmy traktowani tak, jakbyśmy sami tego spadku nie dożyli, tak? Taka sama sytuacja będzie miała miejsce, gdy odrzucimy spadek w całości. Oświadczenie o odrzuceniu spadku składamy przed sądem lub notariuszem. Przed sądem można je złożyć ustnie lub na piśmie z podpisem notarialnie poświadczonym. Należy oczywiście pamiętać o terminie, który jest ustawowo określony, ponieważ na odrzucenie spadku spadkobierca ma 6 miesięcy od momentu, kiedy dowiedział się o swoim powołaniu do spadku. I należy pamiętać, że metody te mają służyć przede wszystkim ochronie przed ewentualnymi długami po najbliższych, tak, jeżeli mamy być spadkobiercami, których wartość może przewyższać sumę majątku tego spadkodawcy, więc są to instytucje prawnie działające na korzyść potencjalnego spadkobiercy, chroniąc go przed tymi długami. Jest też tutaj kwestia tego, że to są dwie różne instytucje. Jedna to, tak jak mówiłem, zrzeczenie się dziedziczenia za życia ewentualnego przyszłego spadkodawcy, a druga to jest odrzucenie spadku w całości. I w obu tych przypadkach nie mamy możliwości dziedziczenia, dochodzenia w zasadzie tych środków z subkonta, ponieważ wyłącza to możliwość ubiegania się o te środki. Więc odpowiadając na pytanie pani Mileny i pana Krzysztofa, tak, tutaj nie możemy mówić w ogóle o jakimkolwiek dziedziczeniu tych środków. Zresztą dotyczy to też innych składników majątkowych, które mogą wchodzić w tak zwaną masę spadkową, więc to nie jest tylko kwestia dotycząca samego subkonta, czy też środków z tychże funduszy emerytalnych z drugiego filaru na przykład. Także jest to kwestia dotycząca wszystkich ewentualnych przysporzeń. Jeżeli jeszcze by byłyby pytania w tym temacie, to oczywiście zachęcam do przesyłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt@poznajfakty.pl. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.